Przyznam szczerze, że zaskoczyło, ale pozytywnie oczywiście poziom tutaj prezentowany, bo myślę, że dzisiaj w dobie wszystkich youtuberów, vlogerów i wszystkich ekspertów YouTube'owych, którzy po 3 tygodniach czytania jakichś książek już sadzą ludziom oczywiście ogromne wiedzy. Mimo wszystko dało się wyczuć ogromny profesjonalizm i jednak tą wiedzę zdobywaną przez lata, więc zaskoczył mnie pozytywnie poziom prowadzenia tego wszystkiego.
Ogólne wrażenia są bardzo pozytywne. Byłem na pierwszej degustacji, jestem teraz na drugiej. Myślę, że pojawię się na kolejnych. Bardzo podoba mi się profesjonalizm, to, jak to jest wszystko zorganizowane i naprawdę ciekawie przeprowadzone.
You see, stereophonic sound for the home is recorded on two separate tracks, each one giving special emphasis to certain sections of the orchestra.
Wydaje mi się, że była najłagodniejsza, zdecydowanie w mój gust trafiała. I przede wszystkim tak, łagodny wydźwięk, delikatna.
Possible to obtain in a monaural recording.
Każdemu polecam, zresztą zaraz sam zejdę po jakąś butelkę, także.